Tu jest miejsce, w którym się czeka na chwilę wbiegnięcia na scenę.
Odliczanie dziesięć, dziewięć.
Tutaj jest czasami największy stres.
Na tym podejście tańczą tancerze.
Taka grupa influencerów funkcjonuje trochę jak praca w biurze czasami, że na przykład macie swoje poniedziałki, gdzie macie wspólną kolaudację jakąś, żeby ustalić jakieś ruchy.
Non-stop praca, trochę freestyle, ale mamy takie momenty troszkę właśnie można by je nazwać korporacyjnymi, gdzie na przykład spotykamy się i mamy e, burzę mózgów odnośnie e, pomysłów na odcinki, tego co chcemy nagrywać, w jaką stronę chcemy iść. Żeby to miało ręce i nogi, to e, trzeba jakoś usystematyzować.
Wspaniałe pokoje do meet and greet z fanami. I teraz co, tutaj fani, którzy wygrali jakiś konkurs, czy kupili specjalne bilety?
Tych biletów jest bardzo mało yy, i właśnie dzięki tym, tym biletom można się tutaj z nami spotkać.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, usiądź sobie tutaj, jak tam, jak się czujesz?
To ty siadaj, ty jesteś...
Ja jestem, ja jestem widzem, dobra, to ja jestem widzem.
Tak
O Boże, jak cię dobrze zobaczyć.
Jak się czujesz przed koncertem?
No ja wspaniale. Poczekaj, to meet and greet jest przed koncertem?
Tak, tak. Jak, na jaką piosenkę najbardziej dzisiaj czekasz?
No, no, no,
Słuchaj, większość osób właśnie czeka na Genziarę, także mnie to totalnie nie dziwi.
Prezenty są.
Proszę bardzo, tutaj box.
O, dziękuję bardzo. I tu są podpisy wasze?
Tak, tak.
Ile taki meet and greet trwa?
To zależy, to zależy. Tak.
Zależy, jak fajny jest widz.